Film ma charakter jedynie informacyjny. Akcje wykonane w filmie mogą doprowadzić do nieodwracalnego uszkodzenia sprzętu lub innych defektów. Wszystko wykonujesz na własną odpowiedzialność. Na początku wchodzimy na podaną stronę, link w opisie, i pobieramy znajdujący się tam plik Exploit Hosts. Następnie przechodzimy na stronę pkg-zone.com. Wyszukujemy przycisk Download HB Store R2 i pobieramy wersję dla PS5. Oraz pobieramy Items Flow Game Manager również w wersji dla PS5. Wszystkie trzy pobrane pliki wrzucamy w jedno miejsce. Wypakowujemy Exploit Hosts. Po rozpakowaniu archiwum nie będzie więcej potrzebne, więc można je usunąć. Podłączamy pustego pendrive'a do komputera i formatujemy go w formacie exFAT. Na tak sformatowanego pendrive'a kopiujemy pliki store R2 oraz item.pkg. A także idlesauce.pkg oraz Internet Browser PS5 No Cache. Przechodzimy teraz do konsoli PS5. Uruchamiamy ją i przechodzimy do ustawień. W ustawieniach wchodzimy w kategorię sieć, ustawienia i upewniamy się, że połączenie sieciowe jest wyłączone. Cofamy się do głównego menu ustawień i wchodzimy w zakładkę System, Oprogramowanie systemu, aktualizacja i ustawienia oprogramowania systemu. Upewniamy się, że oba suwaki dotyczące automatycznych aktualizacji są wyłączone. Upewniamy się, czy w menu kontekstowym konsoli nie ma żadnego już rozpoczętego procesu pobierania.
Gdy jesteśmy pewni, to ponownie wchodzimy do ustawień i w zakładce System sprawdzamy informacje o konsoli. Interesuje nas aktualnie zainstalowana wersja oprogramowania systemu. Jest to pierwsza oraz druga liczba po myślniku. Na chwilę obecną jedynie wersje systemu pokazane na filmie są podatne na jailbreak, więc jeśli masz wersję większą niż 4.51, to pozostaje jedynie nie aktualizować konsoli i liczyć, że zostanie znaleziona podatność w nowszej wersji systemu. A jeśli masz wersję niższą niż któraś z wymienionych, to przed wykonaniem dalszych kroków musisz zaktualizować konsolę do konkretnej wersji systemu. Najlepiej użyj pendrive'a z konkretną wersją. Gdy upewniliśmy się, że nasza konsola jest hakowalna, konfigurujemy połączenie sieciowe i łączymy się z internetem. Po podłączeniu włączyły się jakieś automatyczne pobierania. Wszystkie je zatrzymuję dla pewności, że nie nastąpi żadna aktualizacja. Wchodzę w menu kontekstowe do sekcji Pobieranie, tam klikam przycisk Options na padzie i następnie wybieram Wstrzymaj wszystko. Następnie uruchamiamy ponownie ustawienia i przechodzimy do podręcznika użytkownika. PlayStation 5 nie ma wbudowanej przeglądarki internetowej, a potrzebujemy dostać się w jakiś sposób do strony Google. Można to zrobić poprzez właśnie podręcznik użytkownika. Niestety często się zmienia i czasami znalezienie jakiejś drogi do Google jest ciężkie. A teraz ścieżka, którą mi się udało znaleźć. Wchodzimy w link Help na dole. Klikamy Sprawdź ważne informacje. Rozsuwamy zakładkę Pluto TV i wchodzimy w link Pluto TV. Otwiera nam się okienko dotyczące plików cookie i zamiast je zamykać, klikamy Privacy Policy. Scrollujemy nieco w dół i wchodzimy w pliki cookie i inne technologie śledzenia. Ponownie przewijamy nieco w dół i otwieramy link od Google Analytics. Klikamy w logo Google i mamy dostęp do wyszukiwarki. Wpisujemy ES7in1 Wyszukujemy i wybieramy link do es7in1.site. Interesuje nas opcja Idle Source i to ją wybieramy. A następnie klikamy w przycisk Jailbreak. Wyskakuje standardowy komunikat błędu, którym się nie przejmujemy. Klikamy jedynie OK. Ponownie klikamy przycisk Jailbreak. Wyłączamy kolejne wiadomości o błędach. W moim przypadku konsola utknęła przez długi czas, ponad 2 minuty na tym kroku, więc cofnąłem się do wyników wyszukiwania, klikając przyciski na padzie, co nie było łatwe, bo konsola nie chciała tego zrobić. Ponownie próbuję użyć przycisku Jailbreak. I niestety moja konsola padła. Jest to tak zwany kernel panic. Widzimy jedynie ciemny obraz i żeby ponownie uruchomić PlayStation 5, należy dwa razy kliknąć przycisk zasilania na obudowie z około dwusekundową przerwą. Konsola uruchomi się ponownie, z tym że nieco dłużej, bo musi sprawdzić pamięć. Klikamy nie zgłaszaj błędu i ponownie przebijamy się przez podręcznik użytkownika do stronki z payloadem, tak jak robiliśmy to poprzednio, i klikamy jailbreak.
Tym razem wszystko poszło dobrze, więc wybieramy Etahen. Czekamy, aż wszystko się załaduje. I klikamy na padzie przycisk PlayStation, żeby przejść do głównego menu konsoli. Ignorujemy błąd o problemie z oprogramowaniem. Przechodzimy do ustawień i sprawdzamy, czy na samym dole pojawiła się opcja Debug Settings. Jeśli tak, to znaczy, że jailbreak zakończył się sukcesem, a nasze PlayStation 5 jest już przerobione. W kolejnym kroku podłączamy przygotowanego wcześniej pendrive'a do portu USB konsoli i uruchamiamy Debug Settings. Wchodzimy w Game, Package Installer, Install All. Przechodzimy do głównego menu, gdzie widzimy zainstalowane aplikacje. PlayStation 5 wymaga, żeby po każdym uruchomieniu konsoli na nowo załadować jailbreak i od teraz zamiast przeklikiwać się przez podręcznik użytkownika, wystarczy jedynie uruchomić aplikację Idle Source Host. Mamy również możliwość uruchamiania przeglądarki internetowej. Na sam koniec rekomenduję wyłączenie połączenia sieciowego w celu uniknięcia przypadkowej aktualizacji. Jeśli jednak potrzebujesz internetu, to zalecam ostrożność oraz ustawienie DNS-ów blokujących serwery PlayStation. W kolejnym filmie pokażę, w jaki sposób instalować kopie zapasowe gier na przerobionej konsoli PlayStation 5.